Witaj w kolejnym podcastowym odcinku. Dzisiaj skupimy się na roli początkującego testera oprogramowania i omówimy, jakie umiejętności są niezbędne na początku tej drogi zawodowej. Jeśli interesujesz się karierą w testowaniu oprogramowania, ten odcinek jest dla Ciebie. Początkujący tester oprogramowania powinien posiadać pewne podstawowe umiejętności, które są kluczowe dla skutecznego wykonywania swoich obowiązków. I powiedzmy sobie o tych najistotniejszych umiejętnościach, takich podstawowych, które tester początkujący powinien posiadać. Przede wszystkim w mojej ocenie jest to zrozumienie podstaw programowania. Chociaż tester oprogramowania nie musi być programistą, warto mieć tak czy inaczej podstawową wiedzę z zakresu języków programowania. Zrozumienie struktury kodu, podstawowych konstrukcji programistycznych i umiejętności czytania i analizowania kodu pozwolą Ci przede wszystkim lepiej zrozumieć, jak działa testowane oprogramowanie. Będziesz w stanie lepiej zidentyfikować potencjalne problemy i zaprojektować bardziej efektywne przypadki testowe. Kolejną taką umiejętnością to jest umiejętność planowania testów. Planowanie testów to wręcz kluczowy element pracy testera oprogramowania. Musisz być w stanie określić cel testów, opracować strategię testowania i ustalić priorytety. Warto również umieć tworzyć realistyczne harmonogramy testów, uwzględniając dostępne zasoby i ograniczenia czasowe. Umiejętność tworzenia skutecznych przypadków testowych, które pokrywają różne aspekty oprogramowania, pozwoli Ci wykryć potencjalne defekty i problemy. Kolejną umiejętnością to jest przede wszystkim znajomość narzędzi do testowania oprogramowania. Jak wiadomo, na rynku istnieje wiele takich narzędzi, które wspomagają procesy testowania oprogramowania. Oczywiście nie musimy znać ich wszystkich. Jednak taki początkujący tester powinien zaznajomić się z popularnymi narzędziami, takimi jak na przykład Selenium, Cypress do testów automatycznych, JUnit, Appium, żeby wiedzieć po prostu, do czego te narzędzia służą, wiedzieć, że to na przykład narzędzie jest potrzebne do automatyzacji, w przyszłości będzie można doczytać o tym więcej. Warto również także poznać narzędzie Jira, X-Ray choćby do zarządzania przypadkami testowymi, czy też starsza wersja tego narzędzia do zarządzania przypadkami to na przykład TestLink. Warto ogarniać również programy do robienia zrzutów i filmików, język SQL, czy choćby testowanie API. Zrozumienie sposobu działania tych narzędzi oraz umiejętność korzystania z nich zwiększy Twoją produktywność i efektywność. Kolejną rzeczą to jest przede wszystkim umiejętność analizy i raportowania wyników testów.
Tester oprogramowania powinien być w stanie dokładnie analizować wyniki testów, identyfikować różnego rodzaju defekty, które napotka i także wadliwe zachowanie oprogramowania, czyli jakieś elementy, które budzą jego podejrzenie. Umiejętność raportowania tych problemów w sposób klarowny i precyzyjny jest niezwykle ważna. Często używane są także systemy śledzenia defektów, takie jak choćby Jira czy też Asana, z której korzystam w prywatnych projektach, i one umożliwiają śledzenie i zarządzanie defektami w sposób zorganizowany. Współpraca z zespołem programistycznym w celu zgłaszania problemów i koordynowania działań naprawczych jest również kluczowa. Taką umiejętnością, która jest wręcz priorytetem, to jest umiejętność pracy zespołowej. Testerzy oprogramowania często pracują w zespole, współpracując z innymi członkami, takimi jak choćby programiści, analitycy, projektanci czy menadżerowie projektu. Umiejętność efektywnej komunikacji, współpracy i rozwiązywania problemów w zespole jest niezwykle ważna. Wymiana informacji, zdolność do słuchania i wspólnego podejmowania decyzji wpływają na jakość pracy zespołowej i skutecznego testowania. I taką ostatnią umiejętnością, którą wymienię w tym podcaście, to jest dbałość o szczegóły. No to jest wręcz podstawa, także kluczowa umiejętność testera. Jako tester oprogramowania musisz być skrupulatny i zwracać uwagę na najmniejsze szczegóły, jakie widzisz w oprogramowaniu, na przykład testując stronę internetową, sklep internetowy, aplikację mobilną. Musisz zwracać uwagę na każdy detal. Umiejętność analizowania przypadków testowych, śledzenia potencjalnych defektów i starannej dokumentacji wyników testów to cechy, które są niezwykle wartościowe. Dbałość o szczegóły pozwoli Ci odkrywać ukryte problemy i dostarczać wartościowe informacje zespołowi deweloperskiemu. Pamiętaj, że to tylko niektóre z kluczowych umiejętności, które wymieniłem. Testowanie to obszar, który ciągle się rozwija, więc warto być otwartym na naukę i rozwijanie swoich umiejętności. Dziękuję za słuchanie tego odcinka poświęconego umiejętnościom początkującego testera oprogramowania. Mam nadzieję, że byłeś w stanie wyciągnąć kilka cennych wskazówek. Jeśli masz jakiekolwiek pytania bądź propozycji na kolejny podcast, to śmiało daj mi o tym znać, zapytaj, a ja od razu Ci odpowiem.